Aha. Tak, HST, rymy gratis, strzelam celnie jak Batis w bramkę. Chwyć za mikrofon jak za klamkę.
Tak.
Posiadam swój styl jak obraz ramkę.
Prawdziwym składom zawsze bije brawo.
KCE to prawdziwych MC stado. HST na traku jak tornado. Nie rosną tu banany ani żadne awokado. To KC ani jakiś Eldorado. Walczę z padaką tak jak z bykiem Toreador. Produkuję rymy tak jak motocykle Honda. Wkraczam do akcji w dobrym stylu Jamesa Bonda. Jestem z okolic KWKC, no i Ronda. Mam więcej rymów niż witamin owocowa sonda.
Więc zobacz, co za szajka wchodzi na majkę jak do włazu. Komando specnazu od razu po usłyszeniu rozkazu. Więc daję gazu w układaniu wyrazów. Wyrazy zmieniam w rymy tak jak ropę z Kaukazu. Zamienia się w rafineriach.
Mazut.
Teraz dwóch MC tak jak w bateriach. Są dwa ogniwa. Kiedy nagrywam, to głowa się kiwa nie od piwa. Sprawdź, jak się nazywa. Tak to moja ksywa, inaczej RISK.
Wiem, siedzisz w tym jak w jabłku pestka.
Czy kropka i kreska w alfabecie Morsa? Nieważna jest forsa, ważne podejście, by robić jak najczęściej. Hip-hop prawdziwy, niezwiwy w stylu nana. To nie jest w planach, tak jak mała strana nie jest w kace, lecz tam, gdzie są place Pragi. Zajmuję się hip-hopem, nie odwrócisz mej uwagi.
Nie pójdę nigdy na dno jak lotniskowiec Akagi. Atakuję nagle jak z nieba kwaśne deszcze. Wpijam się w rymy jak w skórę latem kleszcze. Prohibeate' 9-8 wszystkim wam wieszcze. Zobaczycie jeszcze, usłyszycie jeszcze, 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 jeszcze.